Jest 25 grudnia. Pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia znajdujemy się pod klubem Malibu w Borkowie Kościelnym. Na zewnątrz, no niestety pogoda nas dzisiaj nie zaskoczyła, jest chlapa, a wewnątrz gorąca atmosfera. Już dzisiaj na żywo zespół Cliver.
Pokaż jak się kręcisz, jak swym ciałem nęcisz, jak to lubisz mała, żebyś więcej chciała. Długa noc przed nami, zostaniemy sami. Spróbuj teraz ze mną, mam na myśli jedno. Pokaż jak się kręcisz, jak swym ciałem nęcisz, jak to lubisz mała, żebyś więcej chciała. Długa noc przed nami, zostaniemy sami. Spróbuj teraz ze mną, mam na myśli jedno.
Siema, tu Dj Sleku, a razem ze mną
Darek?
I Jarek.
z zespołu Cliver. Mamy właśnie do nich kilka pytań. Jak widzimy, bardzo zmęczeni po koncercie, dlatego nie mogą stać i siedzą. Powiedzcie chłopaki, jak miałem wam święta?
Święta jak święta, dużo pracy, oczywiście również fajna rodzinna atmosfera. Eee, rodzinne posiadówę przy stole, rozmowy rodzinne, ciepło, choinka, prezenty, a potem do roboty.
Eee, Jarku, powiedz mi, ile lat zespół Cliver utrzymuje się na rynku muzycznym?
Ogólnie trzeba powiedzieć, że zespół istnieje od 10 lat.
Całe okrągłe dziesięć.
E, to było właśnie teraz w 2012 roku. A w takim wydaniu, w jakim e, teraz e, fani nas oglądają, to będzie około 6 lat, tak powiedzmy dokładniej 5,5 roku. E, trzymamy się na tym rynku, na, na tak zwanej wielkiej scenie, tak to mniej więcej w skrócie wygląda.
Moje ciało szalało było hitem lata 2012. Ile czasu zajęło wam napisanie tekstu?
To nie jest tak dokładnie, bo e, akurat mamy takiego naszego zaprzyjaźnionego, zaprzyjaźnionego kolegę, między innymi fana, który po prostu podsunął nam pomysł na tą piosenkę, napisał tekst, napisał melodię, a my w ramach tego, że po prostu dobrze się znamy, zaproponował nam, żebyśmy to zrobili. Stworzyliśmy ażara- aranżację, zaśpiewaliśmy wokal i tak wyszło.
Czyli trzeba podsumować, że no to jest e, w naszym repertuarze, a dokładnie to jest piosenka stworzona przez naszego zaprzyjaźnionego kolegę.
Michałka, Michałka.
Zbyszek.
Zbyszek?
Zbyszek.
I Michałek.
No, we współpracy.
Powiedzcie mi, czy w najbliższym czasie planujecie wydać jakąś piosenkę dla waszych fanów, fanek?
Znaczy tak, cały czas e, oczywiście robimy materiał. Nie ukrywamy, że w planach może wczesną wiosną mamy taki plan i e, zaplanowany Wydać trzecią płytę. Trzecią płytę, ale na razie nie chcemy nic obiecywać, gdyż wiecie, no różnie się tam z, te, z pewnymi rzeczami układa, ale oczywiście cały czas tworzymy nowy materiał, nowe piosenki komponujemy dla naszych wiernych fanów, którzy są z nami, którzy nas słuchają i którzy przychodzą na nasze koncerty. Cezar działa.
Powiedzcie mi, jak się u was, jak się u nas wam grało?
Ja no słuchajcie, no e, piękny lokal, e, piękny klub, e, naprawdę fajny, powiem nawet za***szy y, klimat. Zrobicie pip? Zrobicie, dobra.
A tobie Jarku, jak się grało?
E, bardzo fajny klimat. E, w- ludzi, ludzie, którzy byli, było ich bardzo dużo, to co nas bardzo zadowoliło, gdzie z tego co, jeśli dobrze kojarzę fakty, było dzisiaj otwarcie na dobrą sprawę klubu. E, co więcej, no e, fajne nagłośnienie, więc od strony technicznej także bardzo, bardzo pozytywnie byliśmy zaskoczeni. No i e, wspaniała obsługa, zostaliśmy ugoszczeni niesamowicie tutaj, co musimy potwierdzić.
Jaku mamy?
Jaku mamy dokładnie, e, także święta poczuliśmy także tutaj, także pod każdym względem e, wszystko jak najbardziej cool.
Dobra, i żeby już chłopaków nie przymęczać, dziękujemy za wywiad i do zobaczenia kolejnym razem.
Hello?
Do zobaczenia, cześć.
I can walk on water, I can fly. I will keep on fighting till I die. I will never be afraid again. I will keep on fighting till the end. I can walk on water, I can.
Cześć! Jak się bawicie?
Zajebiście.
Jak się bawisz?
Super impreza, bez kitu, zajebiście jest.
Podobał ci koncert?
Super.
Podobał się koncert. Chodźcie dalej. Witam. Jak się podobało?
Bardzo się podobało.
A tobie?
Też. Ej Maciek,
Co się podobało, a co nie?
Techno się podobało, disco polo nie.
Jak się podoba?
Zajebiście!
Pierwszy dzień w Malibu minął nam, mam nadzieję, zajebiście, tak?
Dokładnie, znakomicie.
Zespół Cliver, wyjątkowy koncert, wyjątkowa atmosfera. Naprawdę, zapraszamy na dalsze imprezy do klubu Malibu w każdą sobotę. Dj Mario za konsoletą, także Sulek i moja skromna osoba Radikej. Do zobaczenia w najbliższych imprezach.